Je... No, co jest? No nie! No ja! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku FanSlo. Z tym, że nie tylko ja oczywiście w tym odcinku występuję, ale jak zarównież ktoś, kto jest po drugiej stronie. No to co? Może się nam przedstawisz, panie nieznajomy gościu?
Witam was, to ja, FanTir. Y, Dzisiaj ze Zmaslem pogramy sobie rundkę na takim serwie, serwerze polskim do Battlefielda. Y, Nazywa się LOL. Y, y, Link do tego serwera będzie w opisie do, fi- do filmiku.
Przez dwa. No, właściwie możemy faktycznie dać. Serwer jest bardzo sympatyczny, ponieważ yy, nie tak jak na niektórych albo jest, są wyłączone granaty i bazuki, ale można tam powiedzmy do kilku kili można oczywiście ich używać. Yy, wiem, że tak kurde w ogóle gdzie się podziała moja twarz, się zastanowicie. Yy, słuchajcie, nie nagrywam dzisiaj z jednego powodu, ponieważ wróciłem dzisiaj ze szkoły, byłem kompletnie mokry. Yy, I włosy strasznie mam, mi się nie układają, mam w ogóle jakiegoś jeża postawionego, jakiś w ogóle mam jakiś wombo combo na głowie. No to taki szczegół, yy, żeby było śmieszniej, od razu jakoś tak, nie wiem, z głupot po prostu nagrałem to, jak przyszedłem do domu i jak wyglądała moja fryzura, więc to będzie na końcu tego odcinka, taki smaczek powiedzmy na koniec, więc jeżeli ktoś z was wytrwa, to będzie fajnie. A jak coś, to sobie może też przeskoczyć na końcówkę. Dobra, yy, więc tak, yy, Wojtek, ty jesteś co?
Y, U S A.
No to mamy problem, bo ja jestem w Rosji.
Dobra, mm, to...
Czekaj, zmiana zespołu. O, udało się.
Y, dr- drużyna, czekaj, y, stworzę.
Ale haks. No to...
Opis drużynę, stwórz.
S...
Jestem w drużynie hotel.
Dobra. Yy, dobra, ja jestem ZMASLO jeden, już zmieniłem nick, jednakże nie mogłem już wytrzymać. Dobra, yy, pogramy sobie moim zdaniem najlepiej medykiem o M szesnaście A trzy. Aha, tylko jeszcze wiecie co, zobaczę jak tam jest z moim celownikiem. Yy... O, mechaniczny, dobrze, tak ma być. Yy, Okej, yy, to co Wojtek? Yy, mamy C, no to co? Yy, aha, jeszcze tylko oczywiście profilaktycznie ściszę yy, dźwięki z gry.
A ty grasz na tym pomocy dla daltonistów, czy nie?
Yy, tak, gram dla pomocy dla daltonistów, bo dla tych, którzy nie wiedzą, a pewnie nikt nie wie, yy, jestem daltonistą i powiem, yy, niestety mam problemy yy, ze wzrokiem. Znaczy nie jest to jakiś hard daltonizm, ale bardzo mi pomaga ta pomoc dla daltonistów. Jak widzicie, są inne kolory po prostu ników yy, i tych innych po prostu. Yy, ładniej to nawet wygląda, wam powiem szczerze. Dobra, Wojtek. Ej, wiesz co, moim zdaniem to nie jest najlepszy pomysł, żeby tutaj to szturmować. Choć może zeszturmujemy tak tradycyjnie.
Znaczy, bo...
Zobaczę, czekaj, jak, jak padnę, okej?
Czekaj, w ogóle, w ogóle to teraz y, gram, gram na wysokich i widzę, że tu mi dwadzieścia F P S tylko wyciąga.
Okay? I znowu mnie ten debil zabił. On ma y, godziny w armii rosyjskiej, to jest pięćset tysięcy. Ale to chyba w minutach jest, bo to jest chyba jakiś błąd.
O, dobra. Na średnich jest, jest lepiej, dobra. O, kurczaki. Aha, fajnie, bo ja mam granatnik zamiast apteczek.
Wbijam na pa... No ja...
Granatnik, kurde! Uhuhu.
Idiota.
Ale już dawno nie grałem w baty... O, reanimacja! Wstawaj!
Ej, ale tu nie używaj granatnika.
Czemu? Nie wolno?
No nie, na lolu nie.
Aha, fuck. Kurde, to, to zmienię go na apteczkę.
Już ci coś tam piszą, idiota z M trzysta dwadzieścia. Ej, zranimuj.
Eee, sorry, ludzie.
Nie wiem jakim cudem.
Już wyłączam. <laughs> Idiota z trzysta... <laughs> To szczerość, taki tekst, taki pojazd w Battlefieldzie. No zabicie i padnięcie. Za jednym, że tak się zamienia. No wstawaj! Cze- patrzcie, chłopek mi się zbugował, nie chce, nie chce wstać.
Bo możliwe, że na nim stoisz.
No, no nie wiem, kto na mnie stoi.
Ale on, ty na nim wisisz.
Ale ja nie, bo ja, mnie ktoś zreanimował. Przytrzymaj, aby się od... No nie no. No nie, nie mogę wstać. Ale to było głupie.
Też miałem kiedyś takie coś.
No kurde, ktoś mnie z R P G zabił. To ja nie mogę M trzysta dwadzieścia używać, no bitch please. Nie no, serio. Wstawaj. Dobra. Eee, ty, a może z... O kurde, ale ktoś zebrał dupshota niezłego. Wstawaj. O, tutaj Wojtek, może ja sobie pójdę. E, wiem, że tak troszeczkę mało gramy drużynowo z Wojtkiem, z tego co tutaj widzicie, ale my często <laughs> tak gramy.
Ej, gościu dał znacznik. No po co żeś... A nie, to jakiś inny.
Ach, już padłem.
Myślałem, że to ty zniszczyłeś.
No panie, ja bym zniszczył na znacznik, sorry, ale aż takim noobem nie jestem, sorry.
Nie nasz.
Ej, zabicie wroga, takim spamowałem.
Wroga.
<laughs>
Wroga, bo wtedy bym miał, wiesz, farmę.
O, granatnik, kuźwa, nie ma. Haksujemy. Potem ktoś obejrzy to, na przykład jakiś administrator z Lola i dostanę bana.
Coś słaby spadł.
O, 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 o. No super. Dobra, wstajemy. Padłeś, powstań, reanimacja. O kurde, to jest... O, lol, tu przeciwnik. No właśnie, nagrywanie multiplayera z Battlefielda trójki, ogólnie samemu, czy jak również na przykład z kuzynem, przyjacielem lub innym znanym youtuberem. Problem. Ta gra jest zbyt bardzo dynamiczna, żeby móc przy niej się racjonalnie wyrażać, jak i również zarówno, jak i również zarówno, tak, fajny nowy tekst. Słuchajcie, jak i również zarówno jest ona bardzo dynamiczna, co uniemożliwia też jakby takie bardziej rozsądne mówienie, tylko na przykład jakieś pierdoły, suchary. O! O!
Widzicie tą padakę?
Ale gościu, ja se kampię na torach.
cztery H P. No nie cztery H P. Siema. Wiem na imprezkę. Może macie jakąś apteczkę, panowie?
Nie, nie, nie. No ja tutaj mam apteczkę, ale tam y, y, spirytus tylko widziałem.
O, goddammit. sześć H P.
Może jest woda, to byśmy rozcieńczyli.
Ta. Czemu nie?
A jakaś wiśnia spadła.
Ale widzę, no kurde! Widziałem już tego frajera, chciałem go zastrzelić, a tu proszę bardzo, piękny, jak i zarównież elastyczny dupszocik mi wszedł. Znaczy, jemu wszedł. Dobra, pójdę go zabić.
Włączam pojedynczą strzałkę i strzał.
Na berserkera, goddammit.
No jeb, no znowu ten debil.
Ej, ile tu? O!
Znowu ten Iggy dwanaście, co to jest za debil. Jakiś no life hard.
Bot? Y, forever?
Tak. ZMASLO Toyota Ford.
Wesoły haker, heheh, to na pewno ja.
Jebut! No! Ale wiś...
Padłeś akurat, kiedy miałem się do ciebie szumknąć. O! Granata!
Wiś.
Granatnik!
Jakby, co za kamper, jakby to Fizara powiedział.
Co za kamper!
Co za kamper!
Co za mięso. Dobra, wiesz co? Fajnie by było, jakbyśmy na przykład na następny raz może pogramy na Air, na Air Mapsie, też polski serwer. Eee, o, ale tutaj nasi ładni kolega zaszli. To tam, że tak się wyrażę, wysiliłbym się bardziej i bym był snajperem, to fajne jakieś dupszoty byście mogli tu zaobserwować. Na razie to tylko takie trafianie trochę. Eee, takiego noba Speedy.
No!
Frajer! Zabić! Czemu nie mam celownika? A mam, to tak mówię. Patrzcie, jak go ładnie zjechałem. Kuźwa, takie rzeczy ogląda się tylko na moim kanale.
Ej, stój! Stój, nie wychylaj się, nie wychylaj się.
No jasne. Czekaj, tylko przeładuję granatnik.
Jebut, gdzie mnie?
No jebut, ale się tu rzucili wszyscy. Dup!
Jeb, co to jest?
Granatnik!
No jaki ostrzał własny? Masło.
Już cię ktoś zreanimował. O! Kurde, latarka! O! Już, już mnie chciał trafić, widzicie? Latarka czasami się przydaje na metro, a czasami bardzo zdradza pozycję, jakby to powiedział Rysox. Yy, P L.
A Rysok taki mądry.
A nie, Rysox faktycznie ma rację z tym, ale zależy kiedy, bo czasami bardzo się przydaje latarka do oślepiania wrogów.
A czasem strasznie zdradza.
Pizd, granatnik. O, ktoś zebrał.
Szczególnie u snajperów zdradza. No bo wiesz. Mimo że i tak luneta w snajperów.
Pizd! Znowu zebrał ktoś. O kurde, granat z tyłu. Uważaj.
Łe, co to jest?
Pizd! O!
Jeb.
Ale zebrałem.
Ej, aha, ty padłeś.
Tuszo? <laughs> O, wstawaj! Pewnie nie jesteś moim Axmasterem, ale mam na to wyrąbane.
Dawaj, dawaj, szkoda lata.
A to jakiś mój widz, nie? No co to leży, miałeś wstać, brzydalu?
Jej, zabiłem kogoś.
Ale tam leży ich. Naszy, znaczy naszych. Shit.
O, co za debile.
O, ktoś zebrał. Z granat, z granatnika.
Uwaga, granada.
Granada!
Granada, granada.
Wstawaj. Aj, to nie ten.
Pójdź, snajper, ja się boję.
To ten nasz snajper, M R Tiles.
Jeb!
Ło! Wojtek, oni tam są!
Nie wiem gdzie, ale wiem, że...
No tam, tam jakby za rogiem. Z tej drugiej strony, oni tu zaraz przyjdą i was rozkokszą od tylca.
Ja i tak już nie żyję, ale to taki...
No ja też właśnie. O, ktoś mnie zreanimował, jest fajnie. No.
Nie, już żadna wiśnia to nie.
No już padłem znowu. Jak mnie tak...
Ja nie lubię.
O, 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 nie. Jednak nie.
I co to jest?
No mówi...
No a z peczęgiem to ja też bym...
No mówiłem, akurat ten z peczęgiem tu wbił. O, dobrze, dobrze. Ja ich tutaj rozkoczę teraz y, z, z, z pistolecika.
Ja im tam kiep granata tym cio.
Ups, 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 ups.
Ja, a co to?
O! A, zebrał z granatnika.
Wiśnia. No, z granatnika?
No, mam na to wyrąbane. O kurde, zabicie wroga. Jakieś chyba... Aha, ostrzeżenie dos- dostałem, ale zabiłem i dostałem za to baretkę. Szczerość.
Jaką baretkę?
<laughs> No baretkę dostałem. No nie wiem za coś, nie, nie znam rzeczy.
Jeb!
O, wstawaj. A. Nie, ja cię zreanimowałem.
Ja
Niestety.
czasem zbieram.
Zabicie wroga, wybawiciel. Hech. Ale będzie dup. O, frajer, patrzcie go, jaki berserker. Wow, ej, tam jest z peczęgiem, jak ty to mówisz.
Patrz, z masełko, jak się to... Ale to jest taka broni.
Shit. Ale na średniej tak dziwnie wygląda ten. Ten wysoki ładniej. No kurde, no nie umiem trafić gnoja. Dwa H P.
Ja sobie tutaj kampię, jakbyś nie widział.
Ja go muszę z pistoletu zabić.
Jakby się ta wiśnia wychyliła, to...
Widzicie, zabiłem go z pistoletu. Asysta z przygwożdżeniem, szkoda, że ich tam było więcej. Eee, no ale cóż.
A ilu ich tam tak mniej więcej?
Eee, czterech chyba było, z tego co widziałem.
Łej, ja nie mam granata, ja jestem debil. Idę, chciałem rzucić im granata, nie miałem granata.
No, musiałeś paść. Dobra, dobrze, że ten nasz snajper tak fajnie tutaj kampi.
No, co to?
Yy, znaczy, ja może bym cię umiał jeszcze zreanimować teraz. O, no to tym granatem to ktoś od nich przeholował.
A to jest wiśnia.
Serio.
Jeb, co to było? Ja się wyspawnowałem i spadłem.
Ale tu ich jest! O ja pitole, tam jest ich chyba z siedmiu. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu.
Owa, ej, ja się zaraz będę zbierał.
Za tą ścianą. Tam, tam trzeba by... Yy, o, ja se wiem, ja se wezmę wsparcie, ja ich rozkokrzę zamiatarą.
Ej, Łukasz, słyszysz? Dobra, cieszę się, słyszysz, że ja się zaraz będę zbierał?
Yy, co, w sensie, że jechał?
No.
Spoko. To poczekamy, aż będziesz jechał. Nagram jeszcze troszeczkę. Będzie taki w miarę, w miarę kompaktowy odcinek, o to chyba chodzi też. Żeby nie było, wiesz, takie, że półgodzinne i lol, oglądaj co ten ZMASLO odpierdziela, nie?
No ja! Kupię to taką.
O kurde, tylko zabicie wroga jednego. Faktem jest, że dupszot wszedł, no bo pisał, że zabicie w głowę. Trafienie w głowę.
Ja chyba biorę te cztery i na podrzucę tym wiśniom.
Ja z R K M-a teraz na, nawalam, bo, bo nie ma wyjścia.
A ja sobie wziąłem, y, nie pamiętam.
O Boże, my tu jesteśmy. No nie. Całą mapę praktycznie trzeba.
Ja wziąłem M sześćdziesiąt E cztery czy jakoś tak, nie pamiętam jak to ma się do końca nazywa.
Też się nie pamiętam.
Za niedługo odblokuję większy magazynek, bo ja nie grałem. Peczęgiem mam pięćset kili na peczęgu, ale na tym nie grałem.
To ile ty masz killi z swojej top broni? Ja mam pięćdziesiąt killi, pięćdziesiąt siedem z mojej top broni.
Z, mo z mojej to broni mam sześćset.
O kurde! Ty hardy, hardy, hardy nerdzik jesteś. Ej, patrzcie, to było głupie. Przeładowałem broń, mimo że wystrzeliłem chyba z dziesięć pocisków. To wiecie, prze-, przyzwyczajenie do normalnej broni. Jestem przyzwyczajony do grać tak. O, peczęk zamiata. Dobra, jaki peczęk, co? Pieprzę.
Peczęk jest za fajny dla takich wiśni.
No kurde! Z R K, z R P G im tu tak wpieprzyć i zrobić taki siema i tak. Chyba byś z sześć kili zgarnął. Ale te, to było mistrzowskie. Yy, powiem wam ludzie, taka historia. Yy, grałem sobie na takim serwerze, co mam go w ulubionych. Yy, jest na noże. I wiecie, no, nóż jest na szóstce, a granaty są na piątce. Tak sobie, wiecie, kulturalnie nawalam z tego noża i była taka grupka, naprawdę taka grupa ludzi, bo to było metro sześćdziesiąt cztery osoby i taka grupa po prostu ludzi, co tak napierdziela, nie? Do siebie. I było coś takiego, że po prostu zamiast sześć nacisnąłem pięć przez pomyłkę. Jak nie pierdyknął ten granat, dwadzieścia kili bana dostałem. No, to taka z serii cool story opowieść. Dobra, wezmę sobie A E K może. Moją ulubioną broń. Z latarą w dodatku dodam. Czemu ty poszedłeś na rozstawienie zamiast nie na C?
A ja wziąłem.
Ja się tutaj do ciebie tepam. Mam nadzieję, że będziesz gdzieś...
Ej, dobra, ja już idę.
No, no, no dobra, no to czekaj Wojtek, ja cię tu jeszcze widzę, to tak, takie pożegnanie. O, zniknąłeś.
Za późno.
Dobra.
Zaraz!
No to co, widzowie, dziękujemy wam za seans, za to, że obejrzeliście ten taki odcinek z Battlefielda, FanSlo, ogólnie duecik, FanTir and ZMASLO. Dziękujemy i żegnamy się z wami. Nara.
Cześć.